Dlaczego takie polskie konstrukcje jak Syrena 110, FSO Wars czy też Warszawa 210 nie trafiły do produkcji? Na tym kanale często mówię właśnie o takich prototypach, wersjach, które mogłyby trafić do produkcji, ale z różnych powodów do tej produkcji niestety nie trafiły i do produkcji trafiały pojazdy licencyjne. Wiele osób tutaj tłumaczy to sobie tym, że nam na to nie pozwolono, że po prostu ten wielki brat ze wschodu blokował wszelkie tego typu próby rozwoju naszego przemysłu i oczywiście dużo w tym prawdy, ale to jak często nie jedyna prawda, ponieważ tutaj warto również pamiętać o czymś jeszcze dodatkowym, o pieniądzach. Trzeba pamiętać, że wdrożenie do produkcji, zbudowanie zakładu, przerobienie czy też zakup odpowiednich maszyn to jest coś drogiego. A u nas od wielu lat, od kilkudziesięciu lat, czyli od tych czasów, kiedy na przykład ta Syrena 110, Warszawa 210, FSO Wars mogły trafić do produkcji i nie tylko one, a o Warszawie 210 porozmawiamy za tydzień, tak żebyście wiedzieli, to było duże takie ograniczenie w postaci postrzegania, że my nie będziemy w stanie tego typu konstrukcji wprowadzić do produkcji. Ale też chodziło właśnie o wspomniane przed chwilą pieniążki, ponieważ uzyskanie licencji to uzyskanie środków, sprzętu, maszyn, technologii i w początkowym okresie też wsparcie techniczne, technologiczne oraz bardzo często na przykład przysyłanie dużej ilości części komponentów, których produkcja u nas się jeszcze nie rozpoczęła. Więc idąc ścieżką licencji, czy to na dużego Fiata, na Malucha, na Poloneza i na inne rzeczy, my szliśmy ścieżką w opinii ówczesnych o wiele łatwiejszą. Realnie też, tylko że tutaj w skali lat tego typu rozwiązania jednak nie są do końca tak opłacalne. No ale to jest inny temat. I tutaj warto wspomnieć o tym, że decydowano się na licencję właśnie z powodów finansowych. Były to projekty, koszty tych projektów były rozłożone w czasie. Środki były nam dostarczane przez stronę, która nam użyczała licencji, pożyczała na to wszystko, podobnie maszyny, podobnie właśnie technologie, myśl techniczna, technologiczna i dzięki temu takie wdrożenie tego typu rozwiązań wydawało się prostsze niż rozpoczęcie produkcji na przykład Syreny 110 FSO Warsa, gdzie musielibyśmy przeprowadzić serię prób, musielibyśmy to wdrożyć, przebudować fabrykę i wyłożyć w sposób samodzielny środki.
I to może się wydawać dziwne. W końcu i tak pożyczamy. Tylko że takie pożyczenie z licencją było o wiele prostsze. O wiele łatwiej było nam pożyczyć razem z licencją, zwrócić się do Fiata i powiedzieć, że no może byście nam opracowali jakąś konstrukcję. Oczywiście za to zapłacimy, będziemy Wam za to płacić przez 10-15 najbliższych lat i to wcale nie mało, a Wy nam opracujcie, dajcie licencję. Na początku wspierajcie nas dostawami komponentów do produkcji tych samochodów, ustawcie nam tą produkcję, stwórzcie ją i będziemy wszyscy zadowoleni. Wy będziecie zarabiać przez 15 lat, a nawet dłużej, a my będziemy produkować samochody. I myślę, że to jest ten główny powód, który spowodował, że te konstrukcje, które były wówczas wystarczająco nowoczesne, które moglibyśmy wprowadzić do produkcji, nie zostały wprowadzone do produkcji. Niedasizm, niewiara we własne możliwości i to, co ciąży na nas do dzisiaj, czyli łatwiejsza możliwość zdobywania środków, technologii od państw zewnętrznych. Nie rozwijanie własnych kompetencji, tylko właśnie korzystanie z dorobku innych. I nic w tym złego. Oczywiście to też jest rzecz, o której warto pamiętać, że lepiej tak pójść tą drogą i rozwinąć na przykład ten swój przemysł motoryzacyjny, zmotoryzować tych ludzi, niż nie zrobić nic. I tu myślę, że też była duża obawa o to, że te wszystkie projekty, o których mówię wielokrotnie, to projekty, które były obarczone ryzykiem. No, normalne, to nie jest tak, że wszystko musi się udać i ktoś stwierdził, a jeśli się nie uda, no to lepiej nie ryzykować, lepiej pójść po licencję. No, tu wchodzi jeszcze inny element, czyli ludzie, którzy o tym decydowali, też mogli być w odpowiedni sposób przekonywani. Tutaj też chodziły przeróżne historie, z którymi kiedyś się zapoznałem, jak nasi decyzyjni potrafili być przekonywani w przeróżny sposób. I tutaj nie chodzi tylko o taki sposób finansowy, ale o tym by długo można rozmawiać i to naprawdę nie jest kanał, żeby tego typu poruszać tematy. To już raczej coś, co musiałoby lecieć po godzinie 22. Więc pieniądze, łatwość pozyskania takich licencyjnych rozwiązań kontra właśnie trudności. Kontra na przykład to, że nie mamy rozwiniętego przemysłu, nie mamy maszyn, a przecież trzeba za to zapłacić, a przecież jest ryzyko. Szkoda. Tutaj oczywiście o wiele lepszym rozwiązaniem byłoby, gdybyśmy ten przemysł swój motoryzacyjny rozwijali. Nie wiem, czy to byłoby na tak wysokim poziomie, jeśli chodzi o to, żebyśmy w latach 90. mogli ten własny przemysł na własnych rozwiązaniach utrzymać.
Czy nie skończylibyśmy w taki sam sposób, jak to się skończyło z dużym Fiatem, z Maluchem, z Polonezem, tylko że szansa na pewno byłaby większa. Czy stosując własne konstrukcje, zmotoryzowalibyśmy ówczesnych Polaków, nie współczesnych Polaków w tak szybki sposób? Nie wiem. Na pewno byłoby to trudniejsze, na pewno byłoby to droższe, tylko że w skali lat mogłoby to się nam po prostu zwrócić. Mogłoby to wyglądać o wiele lepiej niż wyglądało. I tutaj też jest taki zarzut często, że te prototypy, te projekty, to wszystko to fajnie wyglądało na papierze, czy też wtedy, kiedy nie musiało pokonywać dziesiątek, setek tysięcy kilometrów. Ja tutaj z taką opinią się nie zgadzam, ponieważ wszystko można było dopracować. I były to projekty, które naprawdę nie były czymś odbiegającym od ówczesnych standardów. Pamiętajcie, że Rumuni z Dacią, Czechosłowacja ze Skodą były w stanie sobie poradzić, rozwiązywać szereg problemów. Oczywiście też na przykład w przypadku Daci sięgając po rozwiązania fiatowskie. Zapraszam na mój materiał sprzed jakiegoś czasu o Daciach, o jednej Daci, chociaż o wielu Daciach, ponieważ tamtych wersji było milion, to jednak oni też się rozwijali i też byli w stanie budować konstrukcje, które jakoś bardzo nie odbiegały od konkurencji, o może tak to nazwijmy. A tutaj, po tej wschodniej stronie kurtyny, jednak one były wystarczające. Głód samochodów był gigantyczny. Więc wielka szkoda, że nie rozwijaliśmy własnych zdolności, ale wynikało to z wielu przesłanek, które w ogóle nie tłumaczą, dlaczego tego nie robiliśmy, ale musimy zdawać sobie sprawę, że jednak postanowiono, że ta droga, łatwiejsza droga, będzie obrana, a ten rozwój, który mogłoby się wydawać powinien być czymś normalnym, że decydujemy się na własne rozwiązania, powinien być raczej zarzucony. My później tylko modernizowaliśmy, zmienialiśmy w razie potrzeb, ale nie rozwijaliśmy tych własnych możliwości, umiejętności. Pamiętajcie, że budowa samochodu to nie jest prosta sprawa. Nawet wówczas, chociaż nam może się wydawać, że wtedy te rozwiązania, jakie stosowano, były o wiele gorsze niż dzisiaj. Ale tak nie jest. Szkoda tych wszystkich syrenek, Warszaw, Warsów i innych projektów, które niestety nie zostały zrealizowane i które, gdyby do tego doszło, mogłyby jednak spowodować, że ta nasza gałąź motoryzacyjna mogłaby jednak może nawet do dzisiaj przetrwać, chociaż tutaj, jak widać, konkurencja w większości wypadków po prostu wymiotła wszystkie te firmy z naszego regionu i przejęła. Niestety tak to wyglądało. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie. Jaka jest Wasza opinia? Czy też uważacie, że to było po prostu wybranie takiej ścieżki łatwiejszej, licencyjnej, gdzie wszystko dostaje się na talerzu, płaci się przez te kilkanaście, dwadzieścia kilka lat, ale jest łatwiej i jest mniejsze prawdopodobieństwo, że się nie uda, ponieważ musi się udać? Czy też po prostu to był taki niedasizm, zabranianie nam, czy jakikolwiek inny powód, czy też powody takie przekonywujące, jeśli chodzi o tych, którzy o tym decydowali. Zapraszam do sekcji komentarzy. Dziękuję za uwagę i zapraszam oczywiście ponownie.